Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w następnym vlogu. Dzisiaj, jako że nadchodzi sezon jesienny, zimowy, postanowiłem naprawić starą, dawno nieużywaną, bo chyba ze 3, 4, 5 lat może antenę na niskie pasma, na 160 metrów. Jest to taka moja konstrukcja, mój wynalazek, który wykonałem, który sam jakby zaprojektowałem i chodzi to bardzo, pracuje to bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie. Przepraszam, bo tutaj jest bardzo dużo komarów. Ten sezon jest, w tej chwili jest wysyp tych komarów, więc mogę wykonywać takie właśnie takie dziwne ruchy. Także to nie są żadne tiki nerwowe czy coś w tym stylu. Nie, nie, to po prostu meszki, komary, które tutaj atakują, a nie mam siatki, bo też nie chcę nagrywać tutaj w siatce, bo to tak troszeczkę lekceważące dla was, dla oglądających. Więc tak to mniej więcej wygląda. Więc co, zaczynamy. Jesteśmy tutaj w takim punkcie, gdzie ta moja antena, ona była zamontowana, testowana. To jest taki, zobaczcie sami może, jest to drzewo, tak? Ja wykorzystuję drzewo zamiast masztu. Tak to mniej więcej wygląda. I tam jest u góry jest zamontowana właśnie antena. To jest powiedzmy, że coś takiego jak inverter L, czyli odwrócona L. Ona nadal jest zresztą w fazie testów, w fazie prób. Wczoraj tutaj wkopałem, tak naprawdę wczoraj tak, kopałem taki prowizoryczny post, czyli wspornik, tak, taki maszczyk, na którym ta końcówka tej anteny jest zamontowana. O, to jest tutaj właśnie, o, proszę bardzo. I to sobie tak leci do, o, tędy, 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 do góry i do tego właśnie drzewa, do tej właśnie choinki, która tutaj, pod którą przed chwilą byliśmy, i tam jest ten punkt jakby zasilający tej anteny.
Tu jesteśmy w punkcie zasilającym. Jak widzicie, to wszystko zarosło. Będę to za chwilę czyścił. Aczkolwiek nie mam za dużo czasu, bo dzisiaj ma akurat padać deszcz. Kolejny dzień deszczowy. Patrzcie, tutaj są takie, o właśnie, gdzieś tu się coś, takie uziemiacze, tak. Tam jest następny, tam jest następny i tutaj mamy jeszcze jeden uziemiacz, tylko jest zarośnięty, proszę. I ona w tych miejscach jest tutaj uziemiona, ponieważ ten typ anteny wymaga bardzo dobrej wartości uziemienia. Bardzo dobrej wartości uziemienia. Jeśli chodzi o system radiali, czyli przeciwwag, ja w niej miałem też tutaj chyba około 20 czy 30 radiali, ale niestety musiałem to sobie zdemontować w sezonie, po sezonie ze względu na koszenie traw i no bo niestety nie były zakopane tak pod ziemią, bo w innych antenach mam to elegancko schowane pod ziemią, więc system radiali jest praktycznie niewidoczny, nieinwazyjny i on robi swoją robotę właśnie całkowicie pod ziemią. A tutaj, tak jak widzicie, zaraz będę dodawał, dodam kilka radiali, nie wiem, na ile mi się to uda w tej chwili, ponieważ patrzcie, o, już idzie właśnie o 15 bodajże ma padać. Antenę zaprojektowałem na częstotliwości w granicach 1,8 MHz, 1,8,4, czyli to jest to są częstotliwości, które są używane przez cyfrowe emisje, które mnie tutaj interesują właśnie z tej właśnie anteny. Z praktyki bardzo dobrze pracuje, bardzo DX-owo, czyli ta charakterystyka tej anteny była przynajmniej przed 4 laty bardzo, <laughs> bardzo zadowalająca jak dla mnie. Więc dlatego postanowiłem ją tutaj reanimować. A mówię, idą czasy jakie idą, więc warto czasami coś tam podsłuchać, nie? Czasem posłuchać tu i ówdzie, żeby po prostu wiedzieć na bieżąco, co w trawie piszczy. Także zabieram się dalej do...
A tutaj chciałem Wam pokazać specyfik, który używam do czyszczenia styków. O, tak to mniej więcej wygląda. Taka pucha, ona mi starcza na kilka lat nawet. Do czego? Styki. Wszelkie styki elektryczne, które na przykład tak jak tutaj, nie były używane przez lat, nie wiem, 5. Pryskamy to wszystko. O. I to w jakimś stopniu poprawia kontakt, tak? Zabezpiecza, o, oczyszcza i poprawia kontakt elektryczny, czyli to połączenie elektryczne jakby, które jest no bardzo istotne przy częstotliwościach MC, WC, no i nawet i elektrycznych, tak? Bo to jest głównie właśnie do tematów elektrycznych. On mi się sprawdza fajnie, bo mam go, mówię, już nie wiem, 4 czy 5 lat i jestem bardzo zadowolony z tego akurat, z tego specyfiku tutaj. O, wszystkie śrubki, tam gdzie jest kontakt potrzebny elektryczny, spryskujemy i to jakby powoduje to, że ten kontakt, jeżeli jest zaśniedziały, to też w dużym stopniu pomaga, aby ten cały proces nie postępował. Docelowo ta antena ma iść w zupełnie innym miejscu. Mam tutaj dużo, dużo większą, dużo lepszą lokalizację jakby. Chodzi o to, że jest to większe drzewo niż to o jakieś, nie wiem, 5 nawet metrów, 5-6 chyba. Zresztą zaraz tutaj, zaraz to uchwycimy na filmie. I dlatego tutaj no, na razie to zrobimy tak prowizorycznie, posłuchamy parę dni, zobaczymy jak to wszystko pracuje.
I na tej podstawie dopiero ewentualnie podejmę decyzję, czy będę przebudowywał tą antenę w taki sposób, czy też w inny sposób. To widzicie, to są te tutaj to większe drzewo, które tutaj widać. O, dokładnie tu. Łączymy i proszę bardzo. To są dużo, dużo wyższe drzewa niż to, na którym obecnie jest, bo tutaj to jest o tyle różnic właśnie w wysokości tego drzewa. Także czym wyższy ten element pionowy, tym skuteczniejsza antena, tym lepsze wyniki, jeśli chodzi o skuteczność tej anteny. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze kilkanaście lat temu, kiedy internet nie był powszechny, tak powszechny jak dzisiaj, był drogi, tego typu instalacje jak anteny, które tutaj pokazuję, one były tak naprawdę jednym z podstawowym uchem na to, co się dzieje, na świat. Można było dekodować dzięki takim antenom obrazy pogodowe, depesze między różnymi instytucjami czy agencjami, również jakieś tam depesze prasowe. To dawało taką przewagę w pozyskiwaniu informacji, tak? W tej chwili internet, on w znacznym stopniu już wyparł tego typu technologie, więc większość przynajmniej tych mniejszych, mniej znaczących instytucji, agencji przeszła na system przekazywania informacji za pomocą internetu, więc to też w tej chwili wpływa na to, że popularność to już jest taki trochę sentyment do dawnych czasów, gdzie można było sobie rzeczywiście posłuchać czegokolwiek i dzięki temu pozyskać jakąkolwiek wiedzę, tak, o tym, co się dzieje. No i przeciwwagi podpięte do uziemiacza, do styku uziemiającego, także gotowe na testy. Czysty poligon, zero estetyki, wiem, ale tu chodzi o czyste testy, to już się będzie, podejrzewam, że zmieniane. Zresztą tu powinno być około 96 przeciwwag, żeby to w ogóle jakoś pracowało, więc będę tutaj systematycznie to To modyfikował, ale nie wiem, czy to będzie akurat w tym miejscu, w którym jest, czy tak jak wcześniej mówiłem, zostanie przeniesione to na troszeczkę wyższe drzewo. Bliżej wyższego drzewo, które da mi tu możliwości o większe możliwości, jeśli chodzi o ten pionowy element tej anteny. To tyle z tej strony. Serdeczności i zostawcie te wszystkie pierdoły, łapki, nie łapki, nóżki i do następnego. Hej!